Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj we wsi Osieck w powiecie otwockim. Dokładnie znajdujemy się przy krzyżu, który upamiętnia 25 ofiar katastrofy kolejowej, która wydarzyła się tu 4 czerwca 1981 roku. I w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać cmentarz żydowski, który znajduje się w tej miejscowości. Zapraszam do oglądania. Na rynku w Osiecku znajduje się tablica opisująca historię miasta wraz z mapą zabytków. Polecam sobie zatrzymać i przeczytać. Na samym dole jest opisana historia Żydów w Osiecku. Jednak ani w tym akapicie, ani na tej mapie nie ma żadnej wzmianki o cmentarzu, który znajdował się w pobliżu. Cmentarz jednak nie znajduje się w okolicach rynku, ale trzeba kawałek wyjechać ze wsi. Mniej więcej 1,5 kilometra na południe od rynku, przy drodze do Wójtowizny w lesie, po lewej stronie od drogi znajduje się teren dawnego cmentarza żydowskiego. Tak wygląda teren cmentarza z drogi. Znajduje się on mniej więcej w tym miejscu. Cmentarz ten istniał na pewno jeszcze przed wojną. Dzisiaj być może jego teren można znaleźć, szukając takiego gęsto rosnącego mchu. Na tablicy na rynku było napisane, że społeczność żydowska z Osiecka została w czasie wojny umieszczona w getcie w Sobieniach Jeziorach, a następnie wywieziona do Treblinki. Niestety nie znalazłem żadnych informacji o losie cmentarza. Na pewno został on zdewastowany, gdyż jak widać dzisiaj nie ma już na nim żadnych nagrobków. Jednak nie wiadomo dokładnie, co działo się tutaj w trakcie wojny, ani po jej zakończeniu. Ze względu jednak na brak śladów i oznaczenia tego miejsca, to trudno, będąc tu na miejscu, tak naprawdę ocenić, gdzie cmentarz ten dokładnie się znajdował, gdzie się kończył i gdzie zaczynał. Na niektórych zdjęciach w internecie można znaleźć jeszcze jakieś pojedyncze kamienie, które gdzieś tutaj się znajdują i mogą być pamiątką po cmentarzu.
Jednak mi nic takiego znaleźć się nie udało. Być może jakieś pozostałości, naprawdę ostatnie jeszcze można znaleźć na tym terenie. Tu mamy jakby cegły. Być może są to już tylko śmieci, które ktoś tu zostawił, a być może kiedyś stanowiły element cmentarza. Dalej tutaj jest taki jakby rozkopany kawałek wzniesienia, ale jest to już kawałek od drogi. Można tu znaleźć dwa kamienie, ale też trudno ocenić, czy są to kawałki jakichś macew, może ogrodzenia, czy też ktoś się tutaj wyrzucił w późniejszych czasach. I ostatnia rzecz tuż obok, kolejny kamień. Żadnych zdobień na nim nie widać, ale na pewno wyróżnia się na tle otoczenia. Również to wzniesienie, przy którym te kamienie leżą, dosyć wyróżnia się na tle reszty tego lasu. Więc jak widać, w samym cmentarzu nie zostało wiele, a być może nic. Jego lokalizacja jest dość trudna do ustalenia, ale na pewno znajdował się on gdzieś w tym lesie, który jest, nawiasem mówiąc, bardzo urokliwy i na pewno miejsce to dobrze nadaje się na spacer po lesie, podczas którego warto pamiętać, jakie było wcześniejsze przeznaczenie tego miejsca. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.